Kim jest baca? Coś mi tutaj nie pasuje. O, teraz znacznie lepiej. Kim jest baca? Baca zajmuje się wypasem owiec, kieruje nadzór nad juhasami oraz pilnuje ogniska w bacówce. Jako zawód jest uznawany od 2010 roku. Baca zwykle kojarzy nam się z górami oraz z Podhalem, ale tutaj w Wielkopolsce mamy swego rodzaju bacę. Jest nim pan prezes Rolniczej Spółdzielni Produkcyjnej w Pianowie, pan Marek Mielcarek. Nadzoruje on hodowlę oraz wypas owiec. Jak każdy prezes jest bardzo zajęty i nie dlatego nie mógł wziąć udziału w naszym filmie, ale za to mamy owce ze spółdzielni. Baca to interesujący zawód, który może być wykonywany nie tylko w górach. Zgadza się?